Barbarzyńcy pokonali nas na prawej flance. Zginął mój syn Kilbun. Ale to nie zmienia faktu, że trzeba walczyć o przełęcz. Wojownicy, zająć pozycję. Ser, ale niewiele ich już zostało. Trudno. Niech wszyscy atakują. Nie możemy pozwolić, żeby barbarzyńcy krwawego i siotra dostali się do Mitrandiru. Ser, więźniacy przybyli, żeby nam pomóc. Nie możemy odrzucić ich pomocy w tak trudnej sytuacji. Niech przyjdą. Każda siła nam się przyda. No rozkaz. Ser, może to niewiarygodne, ale elfy przybyłyby nam pomóc. Widać, na pewno chcą czegoś w zamian. Na, na potęgę Korda. Niech przyjdą. Każda pomoc jest potrzebna w tej trudnej walce. A, lew jest najlepszy. Elfy Was wspomogą.